To niezapomniane zdarzenie miało miejsce 6 lat temu, kiedy miałem 15 lat. Mieszkam na Malediwach, których wyspy układają się w atole na Oceanie Indyjskim. Podczas wakacji moja rodzina postanowiła wybrać się na piknik na bezludną wyspę. Byłem tym bardzo podekscytowany. Prawie każdy nurek w tym regionie pływa na takie pikniki, więc nie był to nasz pierwszy raz. Popłynęliśmy grupą 16 osób, w tym moi rodzice i 5 starszych braci, a reszta to moi przyjaciele z rodzicami. Kiedy dotarliśmy na wyspę, na początku miałem bardzo dziwne uczucie. Szybko je zignorowałem, myśląc, że nic złego nie może się przecież stać, ale byłem wtedy w wielkim błędzie. Kiedy zacząłem rozpakowywać swoje rzeczy, poczułem, że ktoś mnie obserwuje z krzaków. Jednak kiedy tam spojrzałem, nikogo nie zauważyłem. Trochę mnie to wystraszyło, ale nikomu o tym nie powiedziałem, bo myślałem, że będą się ze mnie śmiać, a tego nie chciałem. Kilka godzin później ja i moi przyjaciele graliśmy w siatkówkę na plaży i właśnie wtedy moja mama krzyknęła do nas, żebyśmy przyszli jej pomóc. Ku naszemu wielkiemu zdziwieniu, kiedy tam dotarliśmy, była tam kobieta pokryta krwią, a tuż obok znajdowały się opuszczone domy. Kobieta wskazywała palcem na jedną z chat. Co to ma być? Powiedziałem zdziwiony. Nikt nie odważył się wejść do środka, oprócz mojego taty i najstarszego brata. A to, co tam zobaczyli, sprawiło, że mój brat dosłownie zmoczył spodnie. Wyskoczyli z chaty i krzyczeli, żebyśmy wszyscy jak najszybciej wsiadali do łodzi. Nie było czasu na zadawanie pytań. Wiedzieliśmy tylko, że w tamtym momencie nie ma czasu do stracenia. Nie zdążyliśmy nawet zapakować wszystkich naszych rzeczy. Musieliśmy jak najszybciej uciec z tej przerażającej wyspy. Kiedy wszyscy znaleźliśmy się w łodzi, mój tata ją odpalił i odpłynął. Wtedy z ulgą spojrzałem na wyspę, a tam, na brzegu, stała ta sama postać kobiety, która się do nas uśmiechała. Po chwili okazało się, że nie wszyscy byli na łodzi. Usłyszałem, jak mama mojego najlepszego przyjaciela płakała i krzyczała, że to coś zabrało jej męża. Byłem przerażony i jednocześnie bardzo współczułem mojemu przyjacielowi, który płakał przy burcie łodzi. W końcu wróciliśmy na naszą wyspę i później tego dnia mój tata i brat opisali to, co widzieli w środku chaty, jako postać przypominająca demona, która miała długie pazury, ostre rogi i krwisto-czerwone oczy oraz chude ciało. Po tym, jak zgłosiliśmy władzom zaginięcie osoby na tej wyspie, odwiedziliśmy również kościół, aby zobaczyć się z księdzem. Ojciec powiedział nam, że mieliśmy dużo szczęścia, że udało nam się wyrwać z diabelskich szponów i powiedział, że gdybyśmy nie uciekli, to dla wszystkich byłoby to śmiertelne niebezpieczeństwo.
Kilka tygodni później dostaliśmy informację od policji, że na wyspie znaleziono 13 martwych ciał, w tym ojca mojego przyjaciela. Znaleziono je całe, obdarte ze skóry. Od tamtego dnia nie biorę udziału w żadnych piknikach na bezludnych wyspach. Nie chcę nawet wiedzieć, co się na nich dzieje.